Dzień dobry wszystkim, witam Was w siódmym dniu Vlogmas, a ja tego vloga rozpoczynam o godzinie 7:40, ponieważ jadę na siłownię. Nie chce mi się, <laughs> miałam dzisiaj takie problemy ze wstaniem, że totalnie mi się nie chce. Proszę Państwa, patrzcie na tą pogodę. Śnieg. Ja nie dowierzam po prostu. Przyszłam z siłowni, więc jeżeli jakoś źle wyglądam, to przepraszam. Chciałam powiedzieć, że jadę szybko do Deals, nie, do Rossmanna, dokupić coś do prezentu mojej siostrze, ale to pokażę Wam w ogóle potem i będę jechać do szkoły, więc odezwę się raczej po szkole. Buziak! Wróciłam właśnie do domu i byłam standardowo na zakupach. <laughs> Przepraszam, że ostatnio jest tyle zakupów w tych moich vlogach, ale co chwilę coś dokupuję do jakichś prezentów i większość z tych rzeczy nawet nie jest dla mnie. No ale tak. To jest Nacia i kupiłyśmy w Action, ale twoją stopę widać. <laughs> Wiesz, że to i tak będzie we vlogu. Kupiłyśmy takie dinozaury do składania. Zarąbiste są i będziemy zaraz składać.
4 złote tylko.
4 złote tylko i będziemy zaraz składać. Nacia już tam się zabrała, a ja nagrywam dla was i zaraz będziemy składać, nie?
Tak.
Cute. I ogólnie dokupiłam ci już tak końcówkę prezentu dla mojej siostry i dzisiaj ją będę ten prezent wysyłać. I kupiłam jej, muszę wam to pokazać.
A jak ona to ogląda?
Nie ogląda raczej. Nie, ja to przemyślałam, raczej nie ogląda. A jak ogląda, to ja mam problem. <laughs> Kupiłam czekoladę. Czekoladę do picia z M&M'sami. Przecież to jest rewelacyjne. Myślę, że mega się z tego ucieszy.
Taką czekoladę myślałam taką do jedzenia!
Tak! Nie, taką do picia! Że to jest rewelacyjne! Kozak. I kupiłam taką cute kartkę i potem ją... O Jezu, to są życzenia, ale to nic. Ale potem ją jeszcze wypełnię i dowalę do paczki. A ja dzisiaj mieliśmy Mikołajki klasowe i przekazałam mój prezent mojemu koledze i od mojego innego kolegi dostałam prezent i muszę wam pokazać, bo jestem mega zadowolona. Dostałam Zakon Drzewa Pomarańczy, czyli książka, którą bardzo, bardzo chciałam przeczytać, dlatego że... Ja słyszałam, że ta książka lub Wojna Makowa jest najlepsza do rozpoczęcia, jeśli chodzi o taką dorosłą fantastykę, dlatego bardzo chciałam tą książkę przeczytać, a poza tym są tu smoki, a ja smoki i dinozaury bardzo mocno kocham, <laughs> więc oczywiście ta książka musiała do mnie trafić i mega, mega się z niej cieszę. No i bardzo dziękuję, jeżeli to oglądasz, chociaż nie oglądasz, ale jak oglądasz, to dziękuję. <laughs> Nie śmiej się ze mnie. I w ogóle, proszę Państwa, zjechałyśmy z Nacią do Maka i tu jest Piciu. A wiecie, co to jest? Oprócz to jest Naci, a wiecie, co jest pod spodem? Kanapka drwala!
Proszę Państwa, dziki pies w swoim żywiole. <laughs> Dawaj to, dawaj. <laughs> Dojechałam już do domku po angielskim i w zasadzie teraz idę po prostu sobie chwilę pochillować, posprzątać, bo standardowo jak dzień, co dzień bym się wywaliła, jest syf. Plus muszę zrobić zadania dla moich chłopców na korepetycję na jutro, więc też się za to zabiorę. Oczywiście wyciągnijmy sobie też herbatkę na dziś. Siódemeczka. Herbata biała, granat z agrestem. Nie pasuje mi tu ten agrest, w sensie you know, ale i tak odłożę do mojej kolekcji herbat. Jeszcze jakby ktoś był zainteresowany tym dinozaurem, którego dzisiaj budowałyśmy z Natalą, to stwierdziłyśmy, że się wymienimy i jakby ja po prostu zbuduję dinozaura dla niej, ona dla mnie i dostałam takiego giga słodziaka. Jest cudowny i będzie sobie stał na tej półce. Co jest nie tak z moim kolczykiem? <laughs> To by było na tyle z tego vlogasa. Jest godzina w pół do dwudziestej, ale ja tak naprawdę będę montować tego vloga, myć się, czytać książkę i oglądać YouTube'a, więc tak naprawdę to tyle z tego dnia. Ja Wam dziękuję ślicznie za oglądanie i do zobaczenia jutro. Bye, bye!